Cześć, tu Kacpi.
I Beny, witajcie.
Dziś robimy kolejną recenzję, tym razem nowości firmy Meffert's. Jest to Pyraminx Duo. Zapraszam.
Jest to kosteczka zaprojektowana przez Oskara Van Deventera i ponoć tam pomysł na nią, czy jakoś tak, miał Rob Stagman. To akurat ta kostka, ten egzemplarz, który my mamy, jest to prototyp tej kostki. Ona już co prawda trafiła tam parę tygodni temu do regularnej sprzedaży, ale to, co my mamy, jest to całkowity prototyp tej kostki. Gdy Meffert's wyprodukowało właśnie tą kosteczkę, trafiła ona tylko do kilku osób na świecie. Dostał ją m.in. Tony Fisher, Red KB, Crazy Bad Cuber, no i Saivo. Saivo dostał czarną i białą. No i właśnie jedna z tych kosteczek, czyli ta biała, trafiła teraz do nas. No i pokrótce powiemy parę słów właśnie o tej kostce.
No dobrze, to najpierw może zaczniemy od naklejek. Są one fluorescencyjne i matowe. Są dosyć ładne.
One są nawet nie... Poczekasz, ja mogę spróbować pokazać, aczkolwiek nie wiem, czy to się uda. One są strukturalne, one mają taką strukturę takich paseczków, ale chyba no niestety.
Leciutko, troszeczkę dosłownie.
O, coś tam widać na kamerze. I co ciekawe, są fluo żółty, gdzie to jest? Pomarańcz, zielony i jest niebieski, który, wiadomo, nie ma typowych niebieskich fluo, ale ten jest taki jasny i taki ma odcień, że sprawia też takie wrażenie lekko odblaskowego, może przez to, że one są teksturowe. Bardzo ciekawe.
Odnośnie poruszania, kostka porusza się w ciekawy sposób. Jeżeli próbujemy poruszyć samym narożnikiem, razem z nim poruszają się również centry. Słychać też kuleczki, tak jak w innych Pyraminxach, które też nam dorównują ścianki idealnie.
Tak. Przez to właśnie bardzo precyzyjnie, każdy ruch właśnie idealnie równa się i elegancko ta kostka chodzi, bardzo gładko chodzi, bardzo ciekawie, prawda? Taka jest no, nietypowa, bardzo ciekawy. No i to myślę, że to tyle w tym filmiku. Kostka bardzo przyjemna, nie jest droga, około 20 dolarów. No jest to coś ciekawego, coś innego. Banalnie prosta nawet dla osób, które zupełnie nie mają styczności z kostkami. Czasami ktoś weźmie, nią się bawi i po 30 sekundach mówi, o, ułożona. <laughs>
Zdarzają się takie sytuacje.
Także bardzo fajna kosteczka. Fajnie, że trafiła w nasze ręce.
No, bardzo fajne.
Także dziękujemy wszystkim za uwagę i na razie. Cześć!
Cześć!